Dzień dobry, mam dzisiaj dla Was kolejny tutorial i dzisiaj będzie film z serii Prosty makijaż, który bardzo mało wymaga umiejętności, bardzo mało wymaga produktów. A jest to makijaż, który miałam w jakichś kilku poprzednich filmach a to było już jakiś czas temu i do tej pory cały czas dostaję wiadomości z zapytaniem, czy mogę nagrać tutorial, czy mogę nagrać tutorial, więc dzisiaj oto ten tutorial dla Was nagrywam i cóż, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jedziemy! To tak, zacznę od tego, że na całą... Aha, oczywiście twarz mam w większości zrobioną, wszystkie linki, czy tam jakieś nazwy produktów, numerki i tak dalej zostawię Wam oczywiście w opisie na blogu. Znaczy w opisie filmu będzie link, a na blogu będzie cała lista rzeczy. I teraz tak, zacznę od tego, że na ruchomą powiekę będę nakładać taki kremowy cień z Kiko i to jest numerek 101. To była chyba limitowana edycja i ten, wiem, że też produkty Kiko jest bardzo trudno dostać, mi się udało tylko przez koleżankę. Ale znalazłam jeden cień, który ma bardzo podobny kolor i to jest powszechnie dostępny cień z Essence z tej serii Metal Glam. On ma właśnie bardzo, bardzo podobny kolor i to jest Frosted Apple, numerek 03. I on, co prawda, jest trochę jeszcze bardziej metaliczny, ale kolor, zaraz Wam pokażę, ma bardzo podobny. Ja raczej nie robię nigdy Wam filmów typu zastępniki albo tam jakieś takie podobne, dlatego że ja po prostu staram się nie kupować rzeczy, które mają taki sam kolor, bo jest mi to niepotrzebne. Ale zaraz Wam pokażę. Tu jest ten tu, ojejku. Tu jest kremowy cień z Kiko, troszeczkę jest jaśniejszy i cieplejszy, a to jest ten z Essence. Ale jak widzicie, one są takie dosyć podobne, a że tutaj nie będę nakładać bardzo, bardzo dużo produktu na powiekę, to na spokojnie myślę, że możecie sobie to zastąpić i będzie w porządku. I teraz, tak jak mówię, tym cieniem z Kiko pokryję sobie praktycznie całą powiekę. Nie będę używać dzisiaj bazy pod cienie, bo u mnie cienie z Kiko kremowe się trzymają jakieś bez przesady 15 godzin, więc nie muszę tym się w ogóle martwić. I to po prostu wklepię sobie delikatnie w powiekę. Tylko żeby była taka różowa poświata. I jeszcze jedną rzecz teraz Wam powiem, bo ten makijaż dzisiejszy będzie troszeczkę bardziej fioletowy, a to dlatego, że ja go zrobię dokładnie tak, jak robiłam go w tamtym dniu, kiedy były nagrania. Tylko motyw był taki, że ja się maluję rano przed wyjściem do pracy około 6:15, 6:20, a nagrywam na przykład po 19, po 22, zależy kiedy mam czas. I teraz mój cień już troszeczkę był taki znoszony, powiedzmy, dlatego teraz będzie wyglądał trochę bardziej intensywnie. Teraz sięgnę po fioletową kredkę z Essence. Ona się nazywa Long Lasting Eye Pencil i to jest numerek 16, Coolest Chick. I tą kredką pomaluję sobie linię wodną.
A robię to teraz tak szybko, dlatego że za chwileczkę, jak dokończę makijaż, to wrócę jeszcze raz z tą kredką, położę drugą warstwę, żeby ten fioletowy był bardziej intensywny. I teraz, jeżeli Wam coś wyjedzie, jeżeli Wam się tą kredką gdzieś wyjedzie tutaj na linię rzęs, to się w ogóle nie przejmujcie, bo to nie jest żaden problem. Teraz Wam pokażę taki trik, można powiedzieć mój, który ja zawsze polecam osobom, które sobie nie potrafią poradzić ze zrobieniem takiego kociego oka przy pomocy cienia do powiek, bo to jest bardzo, bardzo łatwa rzecz do zrobienia, ja to często, często właśnie wykorzystuję. A będę ten zewnętrzny kącik przyciemniać sobie cieniem z Ethnicity Minerals i to jest cień Indigo Gleam. Ja Wam kiedyś robiłam chyba recenzję tych produktów, już nawet nie pamiętam. Jeżeli coś takiego było, to Wam zrobię linki do wszystkiego na dole, ale cień jest cudowny. To jest coś takiego między śliwką, fioletem a brązem, ale cudowny, cudowny kolor. Nabieram go na pędzelek 19P z Inglota. Nadmiar strząsam na wieczku i teraz zrobię sobie coś takiego, że jeśli dam radę to zrobić, przyłożę z jednej strony mój pędzelek, nie będę żadnych taśm przyklejać ani innych takich rzeczy, bo po prostu bardzo, bardzo tego sposobu nie lubię. Postaram się to zrobić tak, żeby Wam pokazać. Przyłożę sobie najpierw ten pędzelek i się zastanowię chwilę, w którą stronę, jak bardzo wysoko bym chciała wyciągnąć tą kreskę, znaczy może nie kreskę, ten cień, bo wiadomo, no, u każdego się brwi w innym miejscu kończą. Moje się kończą tu dosyć wysoko, bo są za krótkie, ale troszeczkę sobie przeciągnę tak, żeby moje oko się wydawało bardziej takie podłużne i właśnie spróbuję Wam to teraz pokazać. Przepraszam, że się patrzę cały czas tutaj w mój ekranik, ale mam lusterko takie, które trzeba trzymać i nie jestem w stanie tego zrobić dwiema rękami. Więc przyłożę sobie delikatnie tutaj i troszeczkę popracuję pędzelkiem. I teraz jak widzicie wychodzi właśnie taki uniesiony, ładny kącik. Teraz jak już mam ten taki podstawowy kształt nadany, to sobie uzupełnię tutaj resztę już przy pomocy lusterka. A górną granicę rozetrę sobie przy pomocy takiego jasnego cienia w kolorze, który nazywa się Cream z palety Lorac Pro, ale może być jakikolwiek beżowy cień. I pędzelka Maestro 497 w rozmiarze 12. I po prostu tutaj delikatnie rozetrę sobie tą górną granicę. Jak widzicie, to jest mega proste, bo wychodzi Wam zawsze, zawsze wychodzi dobrze. I nie trzeba się martwić właśnie żadnym przyklejaniem taśmy i ciągnięciem tej skóry, ani jakimiś, wiecie, innymi cudami, bo po prostu można sobie przyłożyć pędzelek i to wszystko ładnie działa.
A jeszcze jeżeli się martwicie na przykład nakładaniem zwykłego cienia na cień kremowy, to te cienie z Kiko, jak widzicie, one już są kompletnie suche i ja tutaj mogę sobie te dwa rozcierać bez żadnego najmniejszego problemu i wychodzi mi piękne, jednolite przejście. Ok, no i widzicie, wyszło mi coś takiego. Teraz możecie albo zostawić ten dół taki jasny, jeżeli Wam to odpowiada, albo możecie zrobić makijaż do końca, <laughs> tak jak ja to zrobię. Mam tutaj odsypkę cienia Lily Lolo w kolorze Deep Purple. Może mi się uda Wam trochę pokazać, żeby się nie osypać całkowicie. To jest taki ciepły fiolecik, taka właśnie może troszeczkę śliwka, może... No nie, ciężko mi jest powiedzieć. To jest taki dosyć mieszany kolor i on ma bardzo ładne, delikatne, złote drobinki. Jest niesamowicie podobny kolorystycznie do tej kredki, którą nakładałam i jego nałożę sobie tutaj na dolną linię rzęs przy pomocy pędzelka Maestro, którego Wam nie podałam. <laughs> To jest pędzelek 410 w rozmiarze 6, taka mikroskopijna kuleczka, najmniejsza jaką w ogóle widziałam w życiu i niesamowicie delikatna. I ona mi tu pozwoli ładnie do połowy oka mniej więcej rozetrzeć tą kredkę. I ja to troszeczkę wyciągnę do góry. Nie tak za dużo, tylko odrobinę. Żeby było takie ładne przejście z dolnej linii rzęs na górną. Teraz sobie sięgnę po taki jasno-różowy cień z paletki Catrice Absolute Nude i nałożę go w wewnętrznym kąciku przy pomocy pędzelka 13P z Inglota. I nałożę go tutaj w wewnętrznym kąciku i tak troszeczkę zjadę sobie nawet na dolną linię rzęs. I w tym momencie wrócę do tej kredki z Essence i jeszcze raz poprawię sobie linię rzęs na bardziej fioletowo. Jeżeli się obawiacie, że różowy Wam sprawi, że oczy będą wyglądały na takie czerwone i zmęczone, to możecie sobie linię wodną jakąś pojechać taką cielistą kredką i też będzie w porządku wyglądało. Ja akurat wybieram fioletowy, bo mi się te śliwki, fiolety, róże wszystkie tak ładnie razem zgrały. Teraz podkręcę sobie rzęsy i nałożę maskarę. Dzisiaj będę korzystać z tuszu Catrice Black Ultimate Lash Multimizer i już mi się prawie kończy ten tusz, to wydaje mi się, że jest moje drugie opakowanie, więc zaimponował mi jak na tusz za tam 12 czy 14 zł. Teraz jeszcze możecie oczywiście sobie do tego dołożyć kreskę, jeśli macie ochotę, ale ja nie chciałam zakrywać tego różowego jasnego i dlatego postawiłam tylko na wytuszowanie rzęs. Jedną rzecz Wam tylko tutaj podpowiem, jeżeli macie ochotę nałożyć sobie więcej niż to jest jedna warstwa tuszu, jeżeli macie ochotę tego tuszu nałożyć sobie więcej niż jedną warstwę, to musicie od razu, bo on jak zaschnie, to jest po prostu na kamień. Dobra, i teraz tak, chciałabym bardzo delikatny róż do tego makijażu, więc wybrałam sobie kolorek Nude z Annabelle Minerals. On jest właśnie taki brązowo, różowo, trochę niewidoczny, ale jednak coś tam daje takiego, że policzki wyglądają ciekawiej. I nałożę go sobie tutaj po prostu <laughs> na policzki. Nie wiem, co tu chciałam więcej wytłumaczyć.
On jest bardzo specyficzny, bo czasami po prostu jak się go nałoży, to po kilku sekundach dopiero pokazuje swój prawdziwy kolor. Bardzo, bardzo fajny jest to produkt. Jak nie wiecie, jaki róż pasuje, to ten praktycznie zawsze odpowiada. To ten praktycznie zawsze odpowiada. Dobra, i teraz tak, jeśli chodzi o... Jeszcze tak się zastanawiam, czy się nie przypudrować trochę, bo się robi tutaj ciepło i patrzę, że pomału zaczyna Was oślepiać. Sięgnę po taki puder HD z Ethnicity Minerals. On się po prostu nazywa Velvet HD, nie ma żadnego tam koloru. To jest puder biały i ja go nałożę przy pomocy pędzelka z Annabelle Minerals. I to jest taki płaski pędzelek do podkładu, którego ja do podkładu nigdy nie używam. <laughs> Zawsze go używam do pudrowania twarzy. I przypudruję sobie tylko strefę T właściwie. I teraz trochę przypudruję sobie tutaj kawałek ten czoła, bo mam wrażenie, że zawsze ta lampa, która jest za mną, tak świeci, że wyglądam, jakbym tam miała jakiś świecący element. Przypudruję sobie odrobinę okolice pod oczami. O, i to byłoby tyle. Jeżeli właśnie to na pewno będziecie mieli pytania, czy ja pudruję podkład mineralny. Tak, to teraz mam podkład mineralny na twarzy. Jeżeli macie potrzebę, to możecie spokojnie go przypudrować, będzie wszystko w porządku. I teraz kilka opcji na usta, ponieważ ten makijaż dla mnie jest bardzo delikatny. Wiem, że dla niektórych to jest już wow i w ogóle wieczór, ale dla mnie to jest bardzo delikatny makijaż i ja go najczęściej łączę z ciemnymi ustami. A dzisiaj Wam przyniosłam takie cztery opcje moje ulubione. Pomyślałam sobie, że nie mogę się zdecydować, więc po prostu pokażę Wam wszystkie. I zacznę może od najjaśniejszej, a skończę na najciemniejszej, bo na najciemniejszej się po prostu najlepiej czuję. Pierwsza pomadka to jest pomadka z Revlonu 003 Mauve It Over. To jest matowa pomadka, którą uwielbiam i to jest właśnie taki cielisty, troszeczkę fioletowy kolorek. Mniej więcej tak to wygląda. To jest bardzo, bardzo komfortowa pomadka, chociaż jest matowa. Uwielbiam ją i szczerze mówiąc, jak tylko mi się skończy, to kupię następną, bo to jest jeden z takich kolorów, wiecie, moje usta, ale w tej lepszej wersji. Bardzo fajny, komponuje się ładnie z tym makijażem, więc taka jest opcja, ta, wiecie, cielista. No i przechodzimy do tych bardziej zabawnych. Drugim kolorkiem jest szminka z Essence i to jest taki kolor, który nigdy do mnie nie przemawiał, bo to jest coś takiego między fioletem a brązem i on się nazywa, to jest numerek 06 Barely There. Dziwny jest ten kolor, muszę powiedzieć, ale wydaje mi się, że z tym makijażem fajnie wygląda i już tak się też malowałam wcześniej. I tu już, wiecie, to już jest taki trochę ciemniejszy, już taki w moim stylu bardziej makijaż. Tak jak mówię, ten kolor jest bardzo dziwny, nie wiem, napiszcie mi, jak Wam się podoba, ja go uwielbiam, po prostu obsesję dostałam na punkcie tego koloru. Raz, że jest matowa, dwa, że jest dosyć przyjemna w noszeniu i się ładnie ściera, to znaczy nie robi mi takiej dziury na środku jasnej, tylko ściera się w miarę tak z takim gradientem i wygląda całkiem spoko. No i kosztuje chyba z 10 zł, bardzo fajna pomadka i jak widzicie właśnie prezentuje się tak z tym oto makijażem. I teraz jedziemy do tych jeszcze bardziej fajnych.
Czwarta opcja to już jest w ogóle taki, wiecie, fiolecik, śliweczka. Electric Plum numerek 300 z Rimmela i to jest pomadka Moisture Renewal. One są teraz w innych opakowaniach, ja już mam ją bardzo długo i ona już, wiecie, jeszcze wygląda tak, jak kiedyś wyglądały. I to, jak widzicie, już jest taki ciemny kolor, taki, no właśnie taka śliwka, fiolet, coś takiego. Uwielbiam tego typu pomadki. I w tym się chyba najlepiej czuję, jak mam właśnie takie oczy, dla mnie to są oczy dosyć jasne i do tego takie ciemne usta i się w tym czuję bardzo dobrze. No i teraz pokażę Wam ostatnią pomadkę, która jest za każdym razem, kiedy ją mam w nagraniu, albo w ogóle w życiu, kiedy jestem pomalowana, zawsze się ktoś pyta, co to jest za pomadka, a to jest bardzo tania szminka z P2, którą udało mi się właśnie dzięki koleżance zdobyć i to jest pomadka 042 Madison Square i ona jest boska, ale na ustach nie wygląda tak aż ciemno, chociaż żałuję, bo gdyby była taka, ja też bym z przyjemnością nosiła właśnie taki kolor. Ta jest właśnie taka malinowa, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jedyny minus tej pomadki, o i właśnie to jest tego typu kolor, który mi też bardzo odpowiada. Jedyny minus tej pomadki to fakt, że jest potwornie ciężko ją się pomalować bez pędzelka do ust. Niestety ja pędzelka tutaj już ze sobą nie mam, więc musiałam pojechać tak jak jest, dlatego jest tu trochę krzywo, co bez wątpienia zostanie mi wypomniane, ale w ogóle tym się nie przejmuję. Więc moi drodzy, tak wygląda gotowy makijaż. Możecie sobie wybrać, który tam kolor ust Wam najbardziej odpowiadał. Ja do tego bym dodała trochę ciemniejsze jeszcze policzki, albo... O właśnie, może uda nam się jeszcze tutaj sytuację uratować. No i tak wygląda gotowy makijaż. Jak możecie sobie wyobrazić to z ustami cielistymi i w ogóle z tymi wszystkimi, które Wam pokazałam wcześniej. Możecie sobie wybrać Waszą opcję ulubioną. Napiszcie mi w ogóle, ciekawa jestem, która pomadka wygra. I cóż, mam nadzieję, że Wam się podobało. Coś mi właśnie wpadło do gardła i zaraz chyba będę miała jakiś potworny napad kaszlu, także lepiej już zamilknę. Pożegnam się z Wami i cóż, liczę, że zobaczymy się następnym razem. Pozdrawiam!